Siedem najtańszych hulajnóg elektrycznych. Ale zanim przejdę do listy, parę małych spraw, które muszę poruszyć. Przede wszystkim hulajnogi będą przeznaczone dla młodzieży i osób dorosłych, bo oczywiście są hulajnogi dla dzieci, ale są tańsze i nie chciałbym nieporozumień. Dwa, wybierając hulajnogi do tej listy, wybierałem tak, żeby były najtańsze, ale też miały jakąś opinię w internecie. Oczywiście po to, żeby nie pokazywać marek, które wyrosły przysłowiowo wczoraj i nie wiadomo, jak się te hulajnogi mają do rzeczywistości. I ostatnia sprawa, jeżeli Was coś tutaj zainteresuje, to zapraszam na mój kanał, gdzie znajdziecie więcej elektromobilności oraz motocykli spalinowych. Subskrybujcie, komentujcie, a ja przechodzę do pierwszej propozycji. KuKirin S trzy Pro. Silnik dwieście pięćdziesiąt watów. Prędkość maksymalna dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę oraz zasięg trzydzieści kilometrów. Cena tutaj bez zaskoczeń, to akurat jest najtańsza hulajnoga z tego zestawienia, osiemset czterdzieści dziewięć złotych i jest to promocja z tysiąca dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu, ale mówię o tym dlatego, że jakby ta promocja już trochę trwa, trochę też trwało pisanie tego odcinka, nagrywanie, więc jakby ta promocja chyba tam jest ciągle. Mocny silnik generujący siedemnaście niuta mocy, który nie będzie mieć problemu z podjazdem nawet pod piętnastostopniową górkę. W dodatku sama hulajnoga jest w miarę lekka, bo waży zaledwie dwanaście kilogramów i jeszcze do tego się składa. Także myślę, że nie będzie problemu wrzucić ją do bagażnika samochodu i gdzieś ją zabrać, na przykład na wakacje, i już wtedy sobie po wakacjach śmigacie hulajką na luzie. Baterię, którą tu mamy, to siedem przecinek pięć amperogodziny, no i czas ładowania to trzy cztery godziny. Xiaomi Electric Scooter trzy Lite. Silnik o mocy trzysta watów, prędkość maksymalna dwadzieścia kilometrów na godzinę oraz zasięg to również dwadzieścia kilometrów. Cena, no i tutaj idziemy już trochę drożej, ale nadal jest to w miarę tanio, jakby się rozejrzeć i szukać różnych hulajnóg, bo cena Xiaomi Scootera trzy Lite'a to tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, choć widziałem też, że są jakieś kody, przynajmniej mi się wyświetlały, więc po prostu wchodźcie na tą ofertę na sklepach różnych internetowych pięć razy albo dwadzieścia i, i też Wam się pewnie wyświetli jakiś kod. Waży trzynaście kilo i składa się w trzech szybkich krokach, jak to <laughs> zazwyczaj piszą na tych ładnych grafikach. Jednak coś, co przykuło moją uwagę, to Cyfrowy wyświetlacz i jeszcze jedną rzecz, którą skuter trzy Lite ma, czyli futurystyczny design. Jest naprawdę ładna ta hulajnoga, bardzo schludna, elegancka. Do tego dostajemy trzy tryby jazdy, czyli drive do pięciu kilometrów na godzinę, standardowy do piętnastu kilometrów na godzinę oraz sport do dwudziestu kilometrów na godzinę. Sama w sobie hulajnoga współgra z aplikacją Xiaomi Home, którą sam prywatnie używam, nie do hulajnóg, ale do innych urządzeń elektronicznych w moim domu i jeżeli działa tak samo przy tej hulajnodze jak przy tych moich urządzeniach, to jest naprawdę dobrze. Można w niej również zablokować swoją hulajnogę, jak ją gdzieś na przykład zostawimy, żeby po prostu mieć jakieś dodatkowe zabezpieczenie, na przykład poza łańcuchem, przed kradzieżą. No i prawdą jest, że jest to najdroższa hulajnoga z naszej listy, poza jednym przypadkiem, ale do tego jeszcze sobie dojdziemy. iScooter i dziewięć. Silnik o mocy trzystu pięćdziesięciu watów, prędkość maksymalna dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę oraz zasięg dwudziestu pięciu kilometrów. Cena tego modelu to tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest to promocja z tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć, ale tak jak w przypadku pierwszej hulajnogi, jest to z tej samej strony i ponad dwa tygodnie jest już po świętach, a nadal promocja trwa, więc myślę, że tam jest ciągle ta promocja. Poza tym to dość dobry i osiągowy sprzęt, który ma mocny silnik, dzięki któremu może się wspinać nawet na wzniesienia o pochyleniu dwudziestostopniowym, więc dosyć sobie radzi. Opony typu plaster miodu osiem przecinek pięć cala, dzięki czemu nie musimy się bać o wyciek powietrza albo wyfrunięcie powietrza. <laughs> Standardzik, że hulajnoga się składa i w sumie tak sobie podczas pisania tej listy myślałem, że w sumie jest to najlepsza, jedna z najlepszych opcji, którą można dać w pakiecie do hulajnogi. Jakby nie patrzeć, wrzucasz do bagażnika i masz ją zawsze przy sobie. Pojemność baterii to siedem amperogodzin oraz czas jej ładowania to od czterech do pięciu godzinek. Bardzo długo się wahałem, czy ją wrzucić do tej listy, czy nie, no bo jednak to jest promocja, czyli jakby nie jest tak stale tania, ale no tak jak mówiłem wcześniej, po dwóch tygodniach stwierdziłem, że to nie jest promocja tylko na cztery dni, tak jak tam jest licznik, bo te cztery dni ciągle się odnawiają i dobra promocja. Frugal Impulse. Silnik o mocy dwieście pięćdziesiąt watów, dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę to prędkość maksymalna oraz zasięg to dwadzieścia pięć kilometrów.
Cena, tu już nie ma żadnych promocji, tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Model Impulse wygląda naprawdę stylowo i tutaj muszę przyznać, że chyba jest puszczone jakieś oczko do skaterów, bo cały ten spód, na którym stoimy, ten podest, jest stylizowany na właśnie deskę, co dodaje takiego fajnego smaczku tej hulajnodze. Frugal wyposażony jest również w wyświetlacz, na którym znajdziemy te najpotrzebniejsze informacje, czyli stan naładowania i prędkość. Z elektroniki mamy tu też kierunkowskazy oraz dwa tryby jazdy. Oszczędność baterii, na którym pojedziemy piętnaście kilometrów na godzinę oraz jak zwykle sport, na którym pojedziemy maksymalnie dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Wiadomo, hulajnoga się składa, a czas ładowania baterii to około cztery godziny. No i jest coś, co jeszcze przykuło moją uwagę, a dokładniej mówiąc jest to hamulec bębnowy z tyłu. Także myślę, że ta hulajnoga będzie dość dobrze hamować, gdy, żeby nie powiedzieć, że będzie zatrzymywać się w miejscu na nasze zawołanie. Sharp E M K S jeden. Silnik o mocy trzystu pięćdziesięciu watów, prędkość maksymalna to dwadzieścia kilometrów na godzinę, a zasięg to dwadzieścia pięć kilometrów. Cena tego modelu to tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Model, że tak żartobliwie powiem, dyskoteka. Oświetlenie przód, tył, <laughs> no i cały ten podest, na którym stoicie, też jest oświetlony. Mamy do tej hulajnogi aplikację, w której poza tym, że możemy na przykład tak jak w Xiaomi zablokować sobie hulajnogę, to możemy też manewrować tym światłem podestu, więc dowolnie można sobie włączyć, wyłączyć, zmniejszyć natężenie czy zwiększyć. Więc myślę, że nie będzie problemu. Mamy też tutaj dość duży wyświetlacz, na którym poza podstawowymi informacjami, takimi jak prędkość czy stan baterii, znajdziemy również przejechany dystans oraz na przykład to, jaki mamy bieg, tryb, jak zwał, tak zwał. Stylowe czerwone elementy dodane ze smakiem na hulajnodze dodają tylko jej do wizualnego efektu. Poza tym bateria ładuje się od czterech do pięciu godzin i coś, czego jeszcze dzisiaj nie było w żadnej hulajnodze i już nie będzie, bo znam wszystkie hulajnogi, które są w tej liście, to tempomat. Jedyna hulajnoga z tempomatem. Wow. Nie wiem, kto korzysta z tempomatów w hulajnodze, ale na pewno ktoś się znajdzie, więc jeżeli to robicie, to podzielcie się tym w komentarzu. Red Bull Racing. Silnik o mocy trzystu pięćdziesięciu watów, prędkość maksymalna to dwadzieścia kilometrów na godzinę oraz zasięg to również dwadzieścia kilometrów. Cena tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
No i tak jak przy Xiaomi mówiłem, doszliśmy do tej hulajnogi, o której tam wspomniałem, czyli właśnie Red Bulla. Jej standardowa cena to prawie tysiąc sześćset złotych, jednak są już niedostępne te hulajnogi i w tych samych sklepach można kupić wersję outletową za tysiąc dwieście. No jest to zarąbista hulajka Red Bulla dla osób, które chyba bardziej skupiają się na wyglądzie samej hulajnogi niż na rzeczywistych jej osiągach i funkcjonalności. Nie oszukując siebie ani też was, trzeba przyznać, że jak na najwyższą cenę z dzisiejszej listy ta hulajnoga oferuje dużo mniej od swoich tańszych odpowiedników i jeszcze jest od nich cięższa. Mamy tu hamulec elektryczny oraz tarczowy, a z takich dodatkowych rzeczy, co producenci wymieniają na swoich grafikach, na różnych stronach internetowych czy też sklepach, to bogate wyposażenie i w skład tego bogatego wyposażenia wchodzi światło tył, przód oraz klakson. Bogate wyposażenie. Także no, zostawmy to bez komentarza i, i przejdźmy dalej. MOTUS Scooty osiem kropka pięć. Silnik trzysta pięćdziesiąt watów. Prędkość maksymalna dwadzieścia kilometrów na godzinę oraz zasięg dwadzieścia pięć kilometrów. No i patrząc na zasięg poprzednika, no to ta hulajnoga za tą cenę, za jaką jest, oferuje nam dużo więcej, a cena tego modelu to dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Druga hulajnoga w tym zestawieniu, której cena nie przekracza progu tysiąca złotych i jakby nie patrzeć, jej osiągi są w miarę dobre jak na tą cenę. Może nie dostajemy tempomatu, jeżdżącej dyskoteki czy aplikacji, ale nie oszukujmy się, nie każdemu jest to potrzebne do życia. Jest to prosta i tania hulajnoga, przeznaczona raczej dla osób, które chcą wymienić swój samochód na przykładowo właśnie tą hulajnogę, nie stać w korkach i mieć trochę bardziej przyjemny i komfortowy dojazd do pracy w dużym mieście, czy też nie wydawać po prostu na paliwo. Sama hulajnoga wyposażona jest z tyłu w hamulec tarczowy oraz ładowanie tej baterii trwa od trzech do czterech godzin. Także nie jest źle, można sobie w biurze podłączyć. I to już wszystkie hulajki, które dziś dla Was przygotowałem. Pozostaje mi Was zaprosić do odcinka z testem elektrycznego roweru rekreacyjno-rozrywkowego Suron, na którym bawiłem się prześwietnie i cały czas mam nadzieję, że dostanę go na święta, które już były. A tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.